Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska-Konkel i razem z Miłosławą Krogulską przedstawimy Państwu horoskop na tydzień od 2 do 8 kwietnia 2012 roku. Miłka, co nas czeka w ten przedświąteczny tydzień i w święta? <laughs>
Bardzo sympatyczna i miła aura, dlatego że planeta Wenus już we wtorek wkroczy w znak Bliźniąt i będzie ułatwiać nam zakupy i podróże. Ale z tym, co ważne, poczekajmy do środy, ponieważ wtedy planeta Merkury przestanie wędrować ruchem wstecznym po niebie, znajdzie się w ruchu prostym i ułatwi nam załatwianie spraw, ułatwi nam zakupy i pomoże nam też podjąć szybkie decyzje dotyczące wielkanocnych wyjazdów. W tym roku nikt nie będzie chciał spędzać świąt w tradycyjny, spokojny sposób. Wybierzemy raczej spacery, podróże, wyjazdy i chętnie odwiedzimy tych krewnych, u których jeszcze nie byliśmy albo których bardzo dawno nie widzieliśmy. Postarajmy się różne rodzinne konflikty i sprawy załatwiać i omawiać do piątku, ponieważ wtedy pełnia księżyca sprawi, że będziemy bardzo wrażliwi na to, co mówią nam inne osoby, ale też troszeczkę łatwiej będzie nam przyznać się do różnych błędów. Same święta bardzo udane. Księżyc w znaku wagi pomoże nam utrzymać sympatyczne i miłe relacje z innymi ludźmi. Jedynie w niedzielę bądźmy trochę ostrożni, dlatego że kwadratura Wenus i Marsa może sprawić, że w miłosnych związkach zapanuje troszeczkę zamieszania. Nie dajmy się podpuścić do awantur, unikajmy krewnych, którzy nas krytykują. Zachowajmy dobry humor, a najlepiej idźmy po prostu na fantastyczny wielkanocny spacer.
Świetny humor i pełne energii będą znaki ogniste, czyli lwy, strzelce i barany. Szczególnie barany będą bardzo aktywne w tym tygodniu, ponieważ pełnia księżyca w znaku wagi uaktywni Wasze słońce i wzmocni Wasze zdolności do organizowania i robienia wszystkiego szybko. Pamiętajcie tylko, że inni krewni i bliska rodzina też by chcieli wziąć udział w przygotowaniach wielkanocnych, więc tak rozdzielcie zadania, żebyście nie wy wszystko robili, bo inaczej będziecie niezadowoleni, że potem sami to wszystko zrobiliście, więc taki paradoks dla baranów, pozwólcie innym działać. Natomiast lwy i strzelce będą w tym tygodniu bardzo zadowolone ze swoich relacji towarzyskich, bardzo dużo zaproszeń na różne jajeczka, spotkania i nawet wyjazdy krótkie otrzymają. Strzelce chętnie skorzystają z możliwości wyjechania chociaż na jeden dzień, chociaż na jedno popołudnie. Natomiast lwy będą się cieszyły tymi niespodziewanymi wizytami jeszcze przed świętami, czyli lwy powinny się przygotować, mieć zawsze coś w lodówce, żeby poczęstować gości.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, spędzą bardzo dobre, bardzo sympatyczne święta. Planeta Mars sprawi, że wszystkie przygotowania miną Wam bardzo szybko i uda się wszystko uzgodnić tak, żeby to Wam właśnie było wygodnie. Bykom planeta Wenus w święta przyniesie szansę na wyjaśnienie jakichś rodzinnych konfliktów i problemów, które mogą dotyczyć pieniędzy. Dlatego pilnujcie swoich interesów i starajcie się raczej otrzymywać prezenty, niż wszystkim wokół je dawać.
Panny pod wpływem Marsa będą energiczne, bardzo pomysłowe i bardzo ruchliwe. To właśnie Wy pierwsi wstaniecie od świątecznego stołu i zagonicie całą rodzinę do spacerowania i uprawiania sportu. Także porządki uda się szybko zrobić, ale podczas piątkowej pełni unikajcie niepotrzebnych nerwów i bądźcie wyrozumiali dla bliskich Wam ludzi. Koziorożce mogą na początku tygodnia wszędzie widzieć różne błędy i niedociągnięcia i będą miały takie wrażenie, że nie ma czasu, a trzeba ze wszystkim się uporać. Troszeczkę luzu, troszeczkę takiego swobodnego podejścia do świąt bardzo Wam się przyda, bo i tak uda się wszystko nadgonić i zrobić tak, żebyście byli zadowoleni. Podczas piątkowej pełni księżyca koziorożce powinny szczególnie mocno zadbać o swoje miłosne relacje z innymi ludźmi. Nie wytykajcie błędów, połóżcie różki koziorożcowe po sobie i bądźcie uprzejmi i wyrozumiali, a wszystko ułoży się zgodnie z Waszymi życzeniami.
Uprzejmi i wyrozumiali będą również przedstawiciele znaków powietrznych, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, ponieważ to im bardzo w tym tygodniu aura planetarna sprzyja. Za sprawą Wenus, która już we wtorek wkroczy do znaku bliźniąt. Dlatego bliźnięta w tym tygodniu powinny oczekiwać dobrych informacji na temat swoich pieniędzy, ale też dobrych towarzyskich wydarzeń i przede wszystkim od wtorku przez najbliższe 2 miesiące Wenus będzie gościć w Waszym znaku, co oznacza bardzo dużo okazji do różnych miłosnych wydarzeń, szczęśliwych i przede wszystkim dobry dla pieniędzy. Wagi będą w tym tygodniu bardzo poważne, ale otwarte na wszelkie zmiany i będą się dostosowywać do innych za sprawą pełni w znaku waszym, w znaku wagi. Aż do piątku będziecie bardzo wrażliwi na potrzeby innych i bardzo chętnie będziecie pomagać. W piątek jednak możecie się zorientować, że pracowaliście dla innych, pomagaliście innym, ale święta trzeba u siebie też przygotować lub wszystkie swoje sprawy trzeba zrobić. Więc pamiętajcie, w piątek znajdźcie czas dla siebie, a święta będą spokojne i udane. Wodniki natomiast będą w tym tygodniu zajmować się sprawami przyjaciół, będą często podróżować, zmieniać miejsce swojego pobytu i przede wszystkim szukać nowego hobby. Jakaś książka czy obejrzany film przypadkowo może stać się Waszą pasją i przede wszystkim znajdziecie bardzo ciekawe zajęcia dla całej rodziny na święta.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, spędzą święta jak z obrazka albo telewizyjnej reklamy, jeżeli tylko będą unikały rodzinnych konfliktów i nie będą próbowały być doskonałe. Puśćcie wszystko na żywioł, a i tak będzie fajnie. Raki będą bardzo w tym tygodniu wyrozumiałe, serdeczne i miłe. Planeta Wenus, która znajdzie się w półsekstylu do waszego znaku zodiaku, przypomni wam o różnych niedokończonych sprawach, dawnych relacjach. Będziecie wybaczać i sami dzięki temu otrzymacie mnóstwo miłości od innych ludzi. W piątek zadbajcie o to, żeby wszędzie był porządek, żeby nikogo nie brakowało, żeby nikt nie czuł się pominięty. A w same święta cieszcie się serdeczną i bardzo rodzinną atmosferą.
Skorpiony będą w dobrych humorach, Wam planety Jowisz i Mars pomogą w tym roku spędzić święta tak, jak lubicie najbardziej. Będzie dużo śmiechu, dużo zabawy, dużo podróżowania, a różni, no powiem to nieładnie, upierdliwi krewni w tym roku zajmą się swoimi sprawami i nie będą się wtrącać w Wasze życie. Jeżeli słuchają nas samotne skorpiony, to szczególnie uważajcie, dlatego że opozycja planety Jowisz w te właśnie święta pomoże Wam poznać kogoś miłego albo spędzić święta wśród ludzi, których rzeczywiście kochacie, lubicie i szanujecie. Więc bądźcie dobrej myśli, ponieważ w tym roku świąteczna tradycja w żaden sposób nie będzie dla Was groźna. I ryby. Ryby przede wszystkim zajmą się miłością, związkami i będą bardzo mocno analizować to wszystko, co się wokół nich dzieje. Nie bądźcie zbyt krytyczni. Tutaj mam taką dobrą radę jak dla koziorożców. Nie czepiajcie się szczegółów. Szczególnie piątek. Możecie troszeczkę być pochłonięci takim własnym światem uczuć, myśli i emocji, ponieważ kwadratura planety Wenus do Neptuna sprawi, że różne rzeczy możecie zbyt subiektywnie oceniać. Dlatego w piątek dajcie troszeczkę luzu, nie czepiajcie się szczegółów, a wtedy całe święta będą bardzo, bardzo udane i sprzyjać będą sztuce, artystycznej inspiracji i prawdziwej, szczerej miłości.
Po więcej horoskopów zapraszamy na www.czary.pl, a wszystkim użytkownikom czary.pl i wszystkim, którzy nas oglądają, życzymy udanych, spokojnych i wesołych świąt.